Bardzo często bywa tak, że pojedyncze zdarzenie bądź nawet ciąg następujących po sobie zdarzeń w krótkim bądź średnim odstępie czasu może nie mieć żadnego bądź ma tylko ograniczony wpływ na to, co dzieje się w słupkach sondażowych. No dobrze, ale powiecie, że przecież to, z czym mamy do czynienia w ostatnich dniach, to jest sytuacja absolutnie ekstraordynaryjna. Powódź nie zdarza się co miesiąc, powódź nie zdarza się co rok. Przypomnę, że ta ostatnia wielka powódź miała miejsce w roku 1997. Czy tegoroczna spowoduje trwałe zmiany w słupkach sondażowych? Czy tegoroczna powódź sprawi, że będziemy mieli do czynienia w najbliższych tygodniach i miesiącach z sondażową rewolucją? O tym w dzisiejszym odcinku Marcin Palade Statystycznie. Zapraszam. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję za komentowanie, lajkowanie i podawanie dalej moich odcinków. Dziękuję za wsparcie, którego udzielacie mi za pośrednictwem platformy Buycoffee, Zrzutka i Patronite. To dzięki Waszym wpłatom mogę rozwijać mój kanał, to dzięki Waszym wpłatom możemy spotykać się regularnie. Szczegóły odnośnie wsparcia w opisie pod odcinkiem. Przywołany przeze mnie rok 1997 pokazuje, że jeśli chodzi o powódź, jej konsekwencje dla słupków sondażowych, dla wyników w wyborach, to sytuacja wcale nie jest taka zero-jedynkowa. Bo jak zapewne pamiętacie, wielu z Was pamięta 97 rok, ocena tego, jak postępowała ówczesna koalicja, jak radziła sobie ze skutkami powodzi, była bardzo, bardzo często negatywna, co nie przeszkodziło głównej partii współrządzącej wtedy Polską, czyli Sojuszowi Lewicy Demokratycznej, poprawić wynik w wyborach mimo powodzi w stosunku do tego, który Lewica otrzymała w roku 93. Przypomnę, że w 93 to było 20%, a w 97 roku Sojusz Lewicy Demokratycznej poszerzył swoją bazę wyborczą o ponad 1/3. Jak będzie w najbliższych tygodniach i miesiącach, jeśli chodzi o partie, które funkcjonują obecnie w Sejmie, dla partii rządzących, dla partii opozycyjnych, czy będzie jakaś trwała zmiana w słupkach sondażowych, która będzie miała swoje konsekwencje dla wyborów prezydenckich w roku 25 i dla wyborów parlamentarnych, które czekają nas jesienią 27 roku? Przez chwilę skoncentrujmy się na tym, co mamy w ostatnich dniach, a mamy z całą pewnością bardzo dużą aktywność polityków. Najpierw zajmijmy się tym, co jest po stronie rządzącej koalicji. Na pierwszy plan wysuwa się aktywność premiera Donalda Tuska, który jest na miejscu w południowo-zachodniej części Polski, który kieruje sztabem. Raz ten sztab spotyka się we Wrocławiu, raz spotyka się W Opolu. Z całą pewnością aktywność premiera Tuska jest bardzo, bardzo widoczna. Szczególnie eksponują to media związane z obecną koalicją rządzącą. Jeśli chodzi o innych polityków, to można powiedzieć, czy zauważyć także aktywność lidera Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysława Kosiniaka-Kamysza. Tutaj warto wspomnieć o operacji Feniks, która jest w tej chwili realizowana, czyli zaangażowaniu wojska, jeśli chodzi o niesienie pomocy na terenach zalanych, na terenach, gdzie pojawił się kilka dni temu żywioł. Jeśli chodzi o innych polityków, to oni oczywiście starają się też zaznaczyć swoją obecność głównie w mediach społecznościowych. Próbował także zafunkcjonować Szymon Hołownia, druga osoba w państwie, marszałek Sejmu, ale myślę, że to, co zostanie z nim, jeśli chodzi o te pierwsze dni powodzi, to jest to słynne zdanie, które w formie pytania skierował do dziennikarza w trakcie konferencji prasowej, gdzie zapytał się go, co on w ostatnich dniach zrobił dla budowy infrastruktury powodziowej w Polsce. Sytuacja absolutnie kuriozalna, pokazująca, że w tej rzeczywistości, którą mamy od kilku dni, lider PL 2050 odnaleźć się absolutnie nie może. No i jeszcze wspomnijmy o Lewicy, której liderzy są, tak jak mówię, głównie obecni w mediach społecznościowych, a mniej widoczni, jeśli chodzi o ten pierwszy plan działania wokół premiera Donalda, ekipy wokół premiera Donalda Tuska. Przejdźmy teraz do strony opozycyjnej. Najpierw Konfederacja, dosyć mało widoczna w ostatnich dniach. Bardziej próbuje być widoczne Prawo i Sprawiedliwość, ale odnoszę wrażenie, że w przypadku tej partii tam się ścierają dwie koncepcje. Pierwsza mówiąca o tym, że trzeba trochę wyciszyć emocje, zaangażować się przede wszystkim we wsparcie dla tych, których dotknęła powódź, i z drugiej strony ci, którzy namawiają do tego, żeby już teraz punktować rządzących za te błędy, które miały miejsce w ostatnich dniach i które przyczyniły się do tego, że zdaniem opozycji, że ta sytuacja powodziowa wygląda tak, a nie inaczej. Jeśli chodzi o po pierwsze ten segment związany z preferencjami partyjnymi, to jak widzicie, aktywność jest liderów partyjnych, ale pytanie jest takie, czy ona przełoży się na jakieś widoczne statystycznie zmiany, bo to, że one będą rzędu 1, 2 czy 3 punktów procentowych, to dla mnie nie ulega wątpliwości, czy teraz zdarzenie wokół powodzi, czy inne zdarzenia, które miały miejsce w ostatnich dniach i tygodniach, siłą rzeczy wymusiłyby jakieś delikatne korekty, jeśli chodzi o wysokość słupków sondażowych, ale pytanie pozostaje takie, czy te zmiany będą Po pierwsze istotne statystycznie, czyli tak jak powiedziałem, one będą rzędu 3 czy 4 punktów procentowych. Moim zdaniem to sytuacja jest niezwykle trudna do odpowiedzenia, ale ja pokuszę się o taką prognozę, że te zmiany nie będą aż tak dostrzegalne i to jest wynik przede wszystkim tego, że mamy do czynienia z zabetonowanym systemem partyjnym w Polsce. Mamy generalnie dwa wielkie klany, dwa wielkie plemiona, które ze sobą walczą. Z jednej strony Donald Tusk i ekipa Koalicji Obywatelskiej, z drugiej strony Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość. Między nimi jest bardzo, bardzo mało miejsca i trudno oczekiwać, żeby ci wyborcy gdzieś sytuujący się pośrodku teraz przepłynęli w jednym czy drugim kierunku. Tym bardziej trudno sobie wyobrazić sytuację, żeby ktoś, kto jest krytyczny, nawet delikatnie krytyczny wobec zachowania rządzących, a jest sympatykiem obozu antypisu, miał nagle przepłynąć do Prawa i Sprawiedliwości. Tak samo jak trudno sobie wyobrazić sytuację, w której ktoś, kto uważa, że jednak postępowanie rządzących w ostatnich dniach zasługuje na pochwałę, na pozytyw, a raczej nie należy do wyborców obecnej centrolewicy, miał do któregoś z ugrupowań centrolewicowych przypłynąć. Tak więc te zmiany, które będziemy mieli w najbliższych dniach i tygodniach, raczej nie powinny być istotne statystycznie. A przypomnę, że rozmawiamy o krajobrazie jeszcze przed powodzią, w którym notowania Koalicji Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości były mniej więcej na podobnym poziomie. Ta różnica, przypomnę, w średniej sondażowej za sierpień była in plus delikatnie na rzecz Koalicji Obywatelskiej, wynosiła 1,5 punktu procentowego. Tak więc możemy mieć do czynienia z sytuacją także blisko remisu, jeśli chodzi o te sondaże po powodzi czy okołopowodziowe, których wysyp będziemy obserwowali w najbliższych dniach i tygodniach. Jeśli chodzi o rywalizację, przypomnę o trzecie miejsce, to tutaj ta różnica między Konfederacją a Trzecią Drogą się spłaszczyła. Konfederacja wyraźnie prowadziła w czerwcu czy lipcu tego roku, więc pytanie jest takie, czy z jednej strony, tak jak mówiłem, ta pozytywnie odbierana aktywność lidera PSL-u, a z drugiej strony to zagubienie Szymona Hołowni, lidera PL 2050, przełoży się na notowania Trzeciej Drogi. No i z drugiej strony to pytanie, czy ta zmniejszona aktywność widoczna liderów Konfederacji spowoduje, że oni utrzymają stabilnie swoje notowania. No i ostatnia formacja, sejmowa formacja, czyli Lewica. Powiedziałem, że liderzy tutaj głównie aktywizują się, jeśli chodzi o media społecznościowe i tu też oczekiwałbym raczej stabilizacji notowań tej formacji. Drugi segment, o którym musimy sobie porozmawiać, to jest Stosunek do instytucji państwowych, publicznych. Przypomnę, że jest kilka sondażowni, które ten stosunek badają i myślę, że będzie bardzo ważne, jak w najbliższych tygodniach i miesiącach Polacy będą oceniali po pierwsze rząd i samego premiera, poszczególnych ministrów, prezydenta, ale także takie instytucje jak wojsko, policja czy straż, wszystkie mocno zaangażowane, jeśli chodzi o wsparcie dla powodzian. Trzeci segment, który jest bardzo istotny, to jest także segment dotyczący poszczególnych polityków, którzy są ujmowani w rozmaitego rodzaju rankingach popularności, które są także publikowane cyklicznie. W perspektywie tygodni czy miesięcy będziemy wiedzieli, czy któryś z polityków właśnie poprzez obecne zaangażowanie, jeśli chodzi o niesienie pomocy, wsparcie dla powodzian, o organizację tego wsparcia, zyska na popularności, a czy inni politycy z racji swojej aktywności teraz w tym rankingu będą mieli pozycje słabsze niż do tej pory. Mówiłem o tym, że te zmiany mogą być na razie nieistotne statystycznie, że to może być sytuacja trochę odłożona w czasie, że te zmiany będą dostrzegalne dla naszego oka. Ale chcę też jeszcze powiedzieć o rzeczy bardzo ważnej, dlatego że to jest tak, że oczywiście rządzący mają nadzieję teraz, że to, co się będzie działo w słupkach sondażowych, nie spowoduje jakichś trwałych zmian in minus. Co bardziej optymiści, myślę, że zakładają, że będzie próba przejęcia części tych wyborców bardziej środka i gromadzenia się pod tak zwaną flagą. Jeśli chodzi o opozycję, głównie mam na myśli Prawo i Sprawiedliwość, no to jest takie oczekiwanie, że ponieważ istnieje sporo opinii, że ta pomoc mogła być trochę spóźniona, a nie wszystkie instytucje przygotowane do niesienia pomocy w tych pierwszych dniach, to mogłoby ewentualnie przełożyć się na spadek poparcia dla partii rządzącej, na spadek poparcia dla premiera i samego rządu. Ja powiedziałem przed chwilą, że raczej nie spodziewam się, żeby tutaj była jakaś istotna zmiana przy tym systemie, który obserwujemy, przy tym duopolu, który mamy, szanse na to, że będą jakieś istotniejsze przepływy, są raczej bardzo, bardzo mocno ograniczone. Oddzielnym problemem pozostaje to, czy my jako społeczeństwo mamy na tyle zaufanie do klasy politycznej, niezależnie od tego, czy te partie sytuują się po prawicy, po lewicy, czy rządzi prawica, lewica jest w opozycji, czy rządzi centrolewica, a prawica jest w opozycji, czy my mamy na tyle dużo zaufania i mamy przede wszystkim oczekiwania względem klasy politycznej, że wszystko, co robią, jest zgodnie, że tak powiem, z interesem państwa i z interesem społeczeństwa. Czy innymi słowy, czy nie jest trochę tak, że mamy świadomość tego, że politycy żyją od kadencji do kadencji? Ta polityka kadencyjności, no właśnie przejawia się tym, że jak jedna formacja rządząca rozpoczyna jakiś projekt, który powinien być przecież liczony, jest liczony na lata, na kadencję, to w ramach szerszego porozumienia, choćby jak budowa infrastruktury powodziowej, to powinno być ponadpartyjne porozumienie. Bardzo często tak nie jest, co jest niestety bardzo smutne i co nas wyróżnia in minus na tle innych krajów, choćby takie jak Niemcy, Francja czy Wielka Brytania. Natomiast oczywiście pozostaje kwestia tego rodzaju, czy większość społeczeństwa z racji tego, że ma negatywny stosunek do klasy politycznej, będzie pod wpływem tego, co widzi w tej chwili, tej bardzo często nieporadności, jeśli chodzi o niesienie pomocy dla powodzian, czy będzie właśnie pod wpływem tych czy innych zdarzeń widocznych za pośrednictwem mediów tradycyjnych, społecznościowych, w rozmowach z rodzinami, z przyjaciółmi, ze znajomymi, zmienić swoje zdanie. Znaczy, ja wychodzę z założenia, że jesteśmy na tyle krytyczni wobec klasy politycznej, że w zasadzie nic albo prawie nic nie jest w stanie nas zdziwić, jeśli chodzi o to działanie in minus dla społeczeństwa. I raczej nie oczekujemy tego, żeby było wiele plusów w tym, co robi klasa polityczna od lewicy do prawicy. Zdaję sobie z tego sprawę, że jest napięcie, jeśli chodzi o polityków koalicji rządzącej, jeśli chodzi o polityków opozycji, to oczekiwanie, że właśnie te słupki mogą być na korzyść jednych czy drugich, czy opozycja liczy na to, że będzie na niekorzyść partii rządzących i vice versa, rządzący mają nadzieję, że będzie to zgromadzenie się wokół flagi i jednak mimo wszystko pozytywna ocena tego, co dzieje się, jeśli chodzi o wsparcie rządzących dla powodzian. To często bywa tak, że politycy po prostu pozostają w swoich bańkach informacyjnych, bardzo często nie mają kontaktu z tym światem rzeczywistym. Jeśli oglądają media, to są media z reguły powiązane właśnie z daną formacją polityczną i bardzo często nie docierają do nich opinie ludzi, którzy stoją bardziej pośrodku albo mają negatywne opinie na temat ich środowiska politycznego. Stąd, tak jak mówię, za chwilę może się okazać w perspektywie kilkunastu najbliższych dni, że te pierwsze sondaże będą mocnym zaskoczeniem dla poszczególnych liderów i formacji politycznych, dlatego że wbrew ich oczekiwaniom, wbrew, można powiedzieć, ich marzeniom na to, że dzięki powodzi uda im się w słupkach sondażowych poprawić swoją pozycję, taka sytuacja może nie mieć miejsca. Bardzo dziękuję.